Wracamy do gry.
Wracamy do gry. A tak całkiem serio, cześć, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał 365 dni o piłce. Wreszcie nad siedzibą Polskiego Związku Piłki Nożnej pojawił się biały dym. Wreszcie po tych 34 długich i męczących dniach poznaliśmy nazwisko nowego selekcjonera, a następcą Michała Probierza został Jan Urban. Jedyny tak naprawdę słuszny wybór, który gdzieś jednak sprawiał pewne problemy Cezarowi Kuleszy, no bo w końcu ponad miesiąc trwały te poszukiwania, moim zdaniem o dobre pół miesiąca za długo, natomiast w końcu możemy powiedzieć jazda, jedziemy i walczymy o ten wspólny cel, a więc udane wyniki w meczach eliminacji Mistrzostw Świata 2026 i absolutny fokus co do tego, żeby się załapać do baraży w marcu 2026. Dwa słówka na temat samego Jana Urbana, jego taka, powiedziałbym, trenerska sylwetka, przeszłość reprezentacyjna, ponieważ blisko 60 gier z orzełkiem na piersi, jednocześnie też co on może dać naszej kadrze i dlaczego to jest jedyny słuszny wybór. O tym wszystkim w dzisiejszym filmie, natomiast zanim wejdziemy w te biało-czerwone klimaty, serdeczna prośba do Was o zostawienie łapki w górze pod filmem, subskrypcji kanału. A teraz startujemy. Zacznijmy sobie od tego, że Jan Urban z jedynych wolnych, dostępnych selekcjonerów był najlepszą opcją. Wcześniej Cezary Kulesza dosyć wyraźnie zaznaczył, że interesują go tylko polscy trenerzy. Chodzi tutaj głównie o komunikację i pewną znajomość naszej specyfiki grania. Stąd też siłą rzeczy ten krąg się zawęził, ponieważ wcześniej pojawiały się ciekawe kandydatury zagraniczne, jak chociażby trener Petkowicz, czy tam mega kandydatura z naszej perspektywy, a więc Gareth Southgate. Natomiast jeżeli chodzi o samego Jana Urbana, to niewątpliwie posiada on taką, powiedziałbym, paletę cech potrzebnych, a więc przede wszystkim pewien taki spokój, kompetencje miękkie, no i gdzieś wszystkie rzeczy potrzebne, żeby ugasić ten pożar, a więc kompletnie rozwaloną atmosferę, którą rozwalił, przypomnijmy, tylko Michał Probierz. Oczywiście chodzi o pewne echa tak zwanej afery opaskowej, żeby w końcu była w zespole pewna hierarchia, pewna gdzieś ugruntowana pozycja u wielu zawodników i możemy mówić o rzeczach małych, jak chociażby ustalenie wreszcie tej cholernej hierarchii bramkarza poprzez system grania, czy gramy na trójkę, czy też na czwórkę, no i w końcu jak to będzie wyglądało w drugiej linii, plus też kto obok Roberta Lewandowskiego, czy to będzie formacja na przykład 1-3-5-2, czy moja ukochana 1-4-4-2, jaki będzie miał pomysł trener Urban na naszą kadrę. Patrząc chociażby na to, jak wyglądał Górnik Zabrze Jana Urbana, tam było bardzo dużo gry piłką, koncentracja na skrzydłach, gdzie rzeczywiście tam była przebojowość i gaz, jeżeli chodzi o skrzydła w Górniku Zabrze, no i też gdzieś intensywność, wysoki pressing, no generalnie taka hiszpańska piłka, którą przecież preferuje Jan Urban, który przecież spędził bardzo dużo jako trener klubowy, czy też przede wszystkim zawodnik właśnie w hiszpańskiej La Lidze.
Zacznijmy sobie jednak od kariery trenerskiej Jana Urbana, ponieważ funkcjonował bardzo długo w wielu topowych klubach w Polsce, przede wszystkim sukcesy z Legią Warszawa, jako trener klubowy prowadził też Kolejorza, natomiast my najmocniej pamiętamy go z czasów w Górniku Zabrze. To były dwie kadencje, przede wszystkim sezon 2021-2022, więc ten początek dosyć momentami toksyczny, ale potem pomyślej symbiozy z Lukasem Podolskim, no i przede wszystkim ta jego druga kadencja, bardzo udana i bardzo bogata, a więc od wiosny 2023 do kwietnia 2025, więc można powiedzieć, że blisko albo w zasadzie ponad 2 lata udanej pracy w Górniku, natomiast finalnie przykry koniec, zwolniony w dosyć smutnych, nieciekawych okolicznościach. Natomiast Jan Urban dawał Górnikowi uśmiech, był na pewno człowiekiem, który gdzieś porywał te tłumy, no i jego Górnik rzeczywiście grał piłkę efektową, momentami efektywną, natomiast brakowało pewnej ciągłości, co jednak cechuje Górnik, albo inaczej, co jest taką wielką, wielką różnicą pomiędzy Górnikiem Zabrze, a więc no gdzieś klubem, który był targany przez swoje wewnętrzne problemy, bardzo długo klub nie mógł się uwolnić z tych szponów miasta, a czym się różni reprezentacja Polski, no to jednak no gdzieś teraz Jan Urban będzie miał zdecydowanie większe pole manewru w kontekście tego, jak zarządzać się grupą, no i będzie miał do dyspozycji zdecydowanie bardziej jakościowych zawodników. Celem jednak na tę eliminację będzie absolutnie koncentracja na meczach z Finami, z Maltą, a także z Litwą, no i sięgnięcie po 9 punktów. Te mecze z Holandią, nie chcę powiedzieć, że odpuszczamy, natomiast no chyba nie ma co realnie kalkulować, że tam wygramy, no ewentualnie możemy wyszarpać remis w jednym ze spotkań. Natomiast fakt faktem, my koncentrujemy się na tym, żeby znaleźć się w barażach i powalczyć najpierw na etapie półfinału baraży, a potem oczywiście jak się uda w finale i walczyć o mundial 2026. Ta misja będzie trudna. Na dzisiaj, szczerze powiedziawszy, wyobrażam sobie, że te szanse są, nie wiem, powiedzmy tak 85-90%, że nam się to generalnie nie uda, natomiast to, co się może udać Janowi Urbanowi, to przede wszystkim uporządkować ten zespół, ustalić pewną hierarchię i nakreślić, powiedziałbym, taki kierunek, w jakim ma zmierzać reprezentacja Polski. A więc 2 lata po tym, jak Michał Probierz objął kadrę rozwaloną ze wszelkich stron po Fernando Santosie, to samo musi zrobić Jan Urban. No tylko głupi i ślepy by nie zauważył, że cały czas się kręcimy w kółko, natomiast no, nie wyciąga gdzieś wniosków Cezary Kulesza, jeżeli chodzi o budowę naszej kadry. Z drugiej jednak strony wydaje mi się, że pewna grupa zawodników z Robertem Lewandowskim na czele, pewnie możemy tutaj dorzucić Piotra Zielińskiego, być może Przemysława Frankowskiego i kilku innych, w cudzysłowie weteranów, ma taką świadomość, że to może być ich ostatni last dance, a więc muszą walczyć jak lwy, żeby rzeczywiście awansować na ten mundial, ponieważ tak jak powiedziałem, to może być ich ostatnia duża impreza. Natomiast sam Jan Urban myślę, że ma przed sobą ofertę życia, szansę, z której finalnie nie skorzysta Michał Probierz, ponieważ pamiętam, jak wyglądała nasza gra, zwłaszcza na wiosnę 2025, no i też ta jesień bardzo smutna w Lidze Narodów, więc wydaje mi się, że Jan Urban, będąc szkoleniowcem i człowiekiem bardzo doświadczonym, inteligentnym, no i fachowcem w każdym calu, ma taką świadomość, że stoi przed rewelacyjną szansą. Jednocześnie myślę, że został nakreślony pewien plan, a więc pewna też zmiana pokoleniowa, więc to, co się ewentualnie może wydarzyć, jeżeli nie awansujemy na Mistrzostwa Świata. Jestem bardzo ciekaw, jak Jan Urban podejdzie do tych kwestii taktycznych, jakimi ludźmi też się obuduje, ponieważ zdaniem pogłosek medialnych, to jeszcze nie jest oficjalny komunikat, Jego asystentem ma zostać Jacek Magiera, a między innymi w teamie ma też znaleźć się miejsce dla Adriana Mierzejewskiego, a więc człowieka o bardzo szerokich horyzontach, który widział dużą piłkę, widział też piłkę egzotyczną i wydaje mi się, że jest takim gościem, z którym każdy, z którym się powinien dogadać. Natomiast jeżeli chodzi w ogóle o tak zwaną atmosferę, to myślę, że sam ten ruch, a więc zatrudnienie Jana Urbana to już jest pierwszy krok w tę stronę, żeby oczyścić pewną toksykę z tej kadry. Natomiast jak finalnie będzie, zobaczymy, ponieważ no, ten przystanek numer 1, to wyzwanie pierwsze nazywa się Rotterdam, Holandia. Następnie bardzo ważny mecz z naszej perspektywy, a więc domowa rywalizacja z reprezentacją Finlandii. Oczywiście ja jestem entuzjastą tego ruchu i tutaj ukłony przed Cezarym Kuleszą, że udało się dopiąć te przynosiny Jana Urbana i zakontraktować tego szkoleniowca. Natomiast od początku podkreślałem, że moim mocnym faworytem był Maciej Skorża. Natomiast ten szkoleniowiec oczywiście jest związany z kontraktem z Urawą, stąd to było jakby nierealne. Zresztą też PZPN jasno komunikował, że rzeczywiście szedł mocno po Macieja Skorża, natomiast finalnie były trener m.in. Lecha Poznań stwierdził i powiedział, że to jest aktualnie niemożliwe, biorąc pod uwagę też samą metrykę Macieja Skorży. Wydaje mi się, że on jeszcze selekcjonerem może zostać za spokojnie 5, być może nawet 10 lat. Z drugiej też strony, patrząc chociażby na tę młodą falę polskich trenerów, wyobrażam sobie, że taki Adrian Siemieniec no jeszcze za 20 lat cały czas będzie młodym trenerem, a wtedy na przykład zbudowany kilkunastoma sezonami w polskiej piłce albo być może piłce zagranicznej też będzie idealnym materiałem na selekcjonera. Także generalnie źle nie jest, wiadomo, że no gdzieś ta toksyka, atmosfera no jest, tak jak powiedziałem, trudna i nie do zaakceptowania, natomiast wyobrażam sobie, że kilkoma gestami, kilkoma odprawami, swoim jednym spojrzeniem czy uśmiechem Jan Urban to wszystko wyczyści. Z drugiej jednak strony ta misja sportowo też nie jest jakoś piekielnie trudna, bo wyobrażam sobie, że w dobrej formie, nawet takiej formie powiedzmy przyzwoitej, Polska spokojnie powinna ograć u siebie Finlandię, też nie powinniśmy mieć większych problemów, no chyba się pomylę i wtedy będzie problem z Litwą czy też z Maltą, no i mamy pewne drugie miejsce, jeżeli chodzi o naszą grupę eliminacyjną. Tak swoją drogą wygląda nasza sytuacja, jeżeli chodzi o tę grupę, a więc rywalizacja o Mundial 2026. My oczywiście oglądamy plecy reprezentacji Finlandii czy też Holandii. Jesteśmy na lokacie trzeciej, a za nami z kolei Litwa, także Malta. Natomiast warto też spojrzeć na nasz terminarz, a więc jak wyglądają te plany, już można powiedzieć śmiało zespołu trenera Jana Urbana, a więc najpierw to jest ta rywalizacja wyjazdowa z Holandią, potem z kolei mecz domowy z Finlandią, następnie jedno spotkanie październikowe z Litwą i dwie rywalizacje w listopadzie, czyli to jest najpierw mecz domowy z Holandią, no i miejmy nadzieję, że czysta formalność, czyli ten mecz wyjazdowy z Maltą. Zobaczymy też przede wszystkim, jak ta gra będzie wyglądała, bo oczywiście no nie będziemy rozliczać Jana Urbana tylko z suchych wyników, ale też z tego, jak zespół będzie wyglądał, czy to będzie drużyna ofensywna, mająca taki swój styl i sznyt, czy jednak znów będziemy się kręcić w kółko, tak jak to było za czasów Michała Probierza.
Z takich selekcjonerów, którzy się jeszcze pojawiali w tej przestrzeni medialnej, no mówiło się sporo na przykład o takim powrocie Jerzego Brzęczka, który na przykład byłby zbudowany i gdzieś miałby wsparcie zarówno Jakuba Błaszczykowskiego, jak i Łukasza Piszczka. Zdaniem pogłosek medialnych ten drugi nie chciał i nie widział się w takiej roli, przynajmniej nie teraz. Natomiast mówiło się też o innej kandydaturze, a więc o kolejnym eks-selekcjonerze. Szczerze powiedziawszy, ja na taką opcję patrzyłem dosyć przychylnie. Mowa tutaj o Adamie Nawałce. Natomiast z drugiej strony pojawia się taki gdzieś znak zapytania dotyczący tego, jak selekcjonerzy kończyli i jak wyglądała ich praca po zakończeniu przygody z reprezentacją. Czesław Michniewicz wybrał egzotykę i dużą kasę, nie ma co ukrywać. Jeżeli chodzi o Jerzego Brzęczka, no to totalnie przepadł, spuszczając Wisłę Kraków z Ekstraklasy. Z kolei też Adam Nawałka nie poradził sobie w Lechu, gdzie oczywiście wprowadził swoje wysokie standardy, natomiast no, podziękowano mu po raptem kilkunastu tygodniach. Także podsumowując, wydaje mi się, że PZPN w osobie Cezarego Kuleszy wybrał najlepiej jak mógł, że ten pożar już został ugaszony, natomiast oczywiście więcej konkretów, mam tu przynajmniej taką nadzieję, dowiemy się jutro na konferencji prasowej. Wówczas pewnie poznamy szczegóły i detale, koncepcję Jana Urbana, jednocześnie też w którą stronę kadra będzie zmierzała, jak będą wyglądały przygotowania, jeżeli chodzi o rywalizację w Rotterdamie, ponieważ ten mecz pewnie gdzieś nam zdefiniuje i mocno zdeterminuje nastroje, natomiast tutaj nie oczekiwałbym niczego dużego, bowiem to będzie mecz z faworytem naszej grupy, mecz wyjazdowy, po którym raczej musimy się zaprezentować dobrze, a niekoniecznie liczyć na udany wynik. Co ciekawe też, Jan Urban w jednym ze swoich ostatnich meczów w roli zawodnika w reprezentacji Polski mierzył się z Holandią. Wówczas zespół prowadzony przez Andrzeja Strejlaua zremisował 1-1, było to w roku 91. No i Jan Urban był jednym z czterech napastników, przynajmniej tak to wyglądało na papierze, ponieważ atakował również z Zioberem, Furtokiem czy Koseckim. No i jesteśmy ciekawi, jak tutaj Jan Urban sobie pokłada tę formację ataku z byłym albo nawet obecnym, zobaczymy jak to będzie wyglądało, kapitanem reprezentacji Polski, a więc Robertem Lewandowskim. Obok tego też należy wspomnieć, że główną cechą, może nie główną, ale jedną z wielu jego cech, no była gdzieś mocna i fajna komunikacja, budowanie relacji z zawodnikami na podstawie chociażby tej symbiozy z Lukasem Podolskim, którego zdołał poskromić i z którym zbudował ciekawą, fajną relację. Także pytanie, jak sobie poradzić z Robertem Lewandowskim i z innymi gwiazdami, no bo jednak umówmy się szczerze, jeżeli chodzi o ego, no to w kadrze jest spore i na tym polu ewidentnie nie poradził sobie Michał Probierz. Oczywiście zachęcam Was do fajnej dyskusji w komentarzach. Dajcie znać, czy jesteście Team Urban, czy na przykład Team Nawałka, Team Brzęczek, czy chcieliście innego zagranicznego na przykład selekcjonera. Jaki jest Wasz typ, czy się zgadzacie z Cezarym Kuleszą, no i jak też typujecie te nasze mecze, jeżeli chodzi o końcówkę eliminacji Mundial 2026, czy jesteście optymistami, czy wierzycie, czy jednak nie do końca spoglądacie przychylnie na te biało-czerwone sprawy. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał 365 dni o piłce. Oczywiście odsyłam do innych materiałów. Pozdrawiam i do zobaczenia.